Dawno, dawno temu, bo jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, szkoła nie wyglądała tak jak dzisiaj. Uczniowie umieli tyle, ile zdradził im nauczyciel. Widzieli tyle, ile zobaczyli na ilustracjach w podręczniku. Nawet na lekcjach było inaczej. Choć panowała cisza, nie zawsze była ona wynikiem uczniowskiej dyscypliny. Zresztą zobaczcie sami.
Dzień dobry. Fabian Ścisły.
Dzień dobry, jestem jak zawsze przygotowany do lekcji.
Cieszę się. Tytus Atom.
Jestem, proszę pani.
Romek Proton.
Nie ma go, proszę pani, bo go brzucho boli.
Atomek Neutron.
Nie ma go, bo poszedł sobie kupić laczki na targ z mamą.
Zuzanna Krupnik.
Obecna.
Alicja Żurek.
Jestem.
Kunegunda Czajnik.
Prze pani, to pani nie wie, że ona dostała dwóje z fizyki i musi teraz ją poprawić?
Teraz już wiem. Przemysław Krzesław.
Bo on to pozepsuł krzesło i musi je teraz naprawić.
Na dzisiejszej lekcji porozmawiamy o Adamie Mickiewiczu. Zapiszcie temat. Adam Mickiewicz to wielki poeta romantyzmu. Urodził się w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym roku w Zaosiu koło Gródka na Litwie. Po ukończeniu szkoły powiatowej w Nowogródku rozpoczął studia na Wydziale Literatury Uniwersytetu Wileńskiego. W latach tysiąc osiemset dziewiętnaście do tysiąc osiemset dwadzieścia trzy uczył historii, literatury i prawa w szkole powiatowej w Kownie. W tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku umarła matka poety. W tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku Mickiewicz wydał w Wilnie tom pierwszy poezji, w tym cykl Ballady i romanse. A w rok później drugi tom, w którym znalazły się Grażyna, Dziady część druga i czwarta. Od tysiąc osiemset dwudziestego czwartego roku przebywał w Petersburgu, w Odessie i na Krymie. W tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku był w Niemczech, potem znalazł się we Włoszech, gdzie dowiedział się o wybuchu Powstania Listopadowego. W lipcu tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku przyjechał do Paryża, gdzie napisał, gdzie napisał Pana Tadeusza, Księgi Narodu Polskiego i Pielgrzyma Polskiego. Ożenił się z Celiną Szymanowską i miał sześcioro dzieci. Wyjechał do Konstantynopola, aby utworzyć polskie oddziały do walki przeciw Rosji. Zachorował na cholerę i w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku zmarł. To wszystko, co powinniście wiedzieć o Adamie Mickiewiczu. Przygotujcie się do odpowiedzi. Alu, kim jest Adam Mickiewicz?
Mickiewicz to wielki poeta.
Bardzo dobrze. Tytusie, a ty co zapamiętałeś?
Adam Mickiewicz to poeta.
Tytusie, to już było! Uważaj na lekcji. Zuzanno, o czym Tytus zapomniał?
Nasz kolega z pierwszej ławki zapomniał, udzielając pani odpowiedzi, że Adam Mickiewicz y, to wielki poeta.
Nic nie zapamiętaliście. Cała godzina zmarnowana.
Od tamtych chwil minęło zaledwie piętnaście lat. Jak dzisiaj wygląda ta lekcja?
Dzień dobry. Na dzisiejszej lekcji dowiecie się kilka faktów z życia Adama Mickiewicza. Włączcie komputery. Posłużymy się prezentacją Prezi. Adam Mickiewicz należy do największych twórców literatury polskiej. Jego przykładem jest przy- klasyczny biografii romantycznej, typowej dla całego pokolenia. Określały ją między innymi sytuacja panująca w kraju, światopogląd romantyczny oraz echo powstania. Mickiewicz urodził się dwudziestego czwartego grudnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Zaosiu koło Nowogródka. W tysiąc osiemset piętnastym roku Adam Mickiewicz udał się do Wilna, gdzie na tamtejszym uniwersytecie rozpoczął studia. W latach tysiąc osiemset dziewiętnaście do tysiąc osiemset dwadzieścia trzy pracował w Kownie. W tysiąc osiemset dwudziestym trzecim roku organizacja filomatów, do której przynależał Mickiewicz, została zdekonspirowana. W tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku rozpoczął się etap drezdeński w życiu Mickiewicza. W Paryżu rozpoczął się już ostatni, czyli czwarty etap życia Mickiewicza. Zmarł dwudziestego szóstego listopada tysiąc osiemset pięćdziesiątego piątego roku.
To wszystko, co powinniście wiedzieć o Adamie Mickiewiczu. Ile zapamiętaliście? Sprawdźmy. Alu, kim jest Adam Mickiewicz?
Adam Mickiewicz to wielki poeta, wielki poeta epoki romantyzmu.
Tytusie, a ty co zapamiętałeś?
Adam Mickiewicz jest wielkim poetą.
Już to kiedyś słyszałam.
Y, Bo napisał Pana Tadeusza, epopeję narodową.
Zuzanno, a ty?
Mickiewicz urodził się na Litwie, niedaleko Nowogródka.
Fabianie, jakie utwory napisał Mickiewicz?
Mickiewicz napisał Grażynę, Pana Tadeusza, Sonety krymskie i wiele, wiele innych dzieł.
Świetnie! Nie straciliście dzisiaj czasu.
Stop, stop, stop. Zatrzymajmy się. Czy już wiecie, co zmieniło się w tej szkole? Tak, macie rację. W tej klasie zagościły technologie informacyjno-komunikacyjne. Zapytajmy naszych bohaterów, co daje im wykorzystywany na lekcjach T I K.
Ja zyskałam wiele. Przestałam być źródłem wiedzy, a stałam się przewodnikiem. Uczę uczniów, jak się uczyć, a moja praca przynosi wymierne korzyści.
Dzięki T I K uczę się szybciej, łatwiej i skuteczniej.
T I K to takie uczniowskie okno na świat. Siedząc w ławce, wędrujemy po świecie.
Nuda, nuda, nuda. Dzięki T I K zniknęła.
Patrzę, słyszę, doświadczam. Dzięki T I K to mój codzienny dekalog.
Dziękuję Wam. Technologie informacyjno-komunikacyjne to nasza codzienność. Dzięki nim szkoła stała się przyjazna uczniowi.